Уже начался? Допрос уже начался.
Алана, здравствуйте.
Здравствуйте.
Где живете? In Россия?
Россия, Москва.
Москва. А что вы tu robicie? No, что вы tutaj делаете?
Капусту. Лежу.
Лежу, отдыхаю.
Отдыхаю.
А понравится diese Турки, diese hotel? Понравится? Алана.
Я русских люблю.
Русских люблю. А?
Да.
Ну, а ты сама tu приехала? Сама.
Одна.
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 Одна. Он, и погода вот такая.
Вот такая. Все 10 дней.
10 дней. Ах я. А Алайна,
Купаюсь.
hotel,
Хорош.
хороший. Бассейн czy море?
<laughs> Море хорошее тоже, да.
Купай. Ja. А вкусно?
Кормят хорошо, да.
Ja. А персонал, diese hotel?
Мальчики хорошие. <laughs>
Хорошие мальчики? Ах я. Ну, а ты приехала сама?
С подругой.
Подругом. А где есть подруга?
Вот, сзади вас.
А, подруга. Подруга. А как зовут подруга? To jest подруга? O, tak. A jak называет?
Че?
No, как зовут тебя?
Аня.
Аня. Ах я, Аня.
Что такое?
И где, Аня, а где живешь? Живешь?
Киров.
Киров, Москва?
Киров. Ну, Россия. Москва.
Россия.
Москва.
Россия, Москва. No ja. No dobrze. No Ania, что ты, Алена, что ты меня еще скажешь?
Алена. Порадую чем, да?
Я о себе. Что ты делаешь in Москву?
Особенно, особенно мне понравилось люди, которых я встретила, особенно понравились. Очень хорошие знакомые <laughs> появились. Да.
Да?
Да, супер, вот такие вот знакомые. Из России и из Польши, да, правильно, yes. <laughs> Из Америки даже.
А что ты делаешь in Москва?
Работаю.
Работаю.
Работаю, да.
A teraz ty urlop, праздник,
Отдыхаю?
отдыхаю.
Отдыхаю, да.
Ах я.
Не праздник, просто отдых.
Отдых.
Выходной. <laughs> Выходной.
Выходной. Weekend.
Weekend, weekend, да, или как-то правильно.
Weekend. Ах я.
Да. Завтра домой.
Завтра домой.
Да, завтра домой.
О.
Все?
To jest pani koleżanka, pani Wandziu.
Thank you very much.
Tak, to jest moja koleżanka, którą tutaj poznałam.
No i co, jak pani z nią rozmawia?
Пани очень хорошие.
Очень хороша. Przypomniałam sobie język rosyjski, którego uczyłam się będąc w szkole podstawowej zwłaszcza. I w tej chwili bardzo dobrze mi się rozmawia tutaj z Rosjanami.
Ale w tym ośrodku chyba Rosjan jest bardzo dużo.
W tym ośrodku Rosjanie zdominowali wszystkich. Jestem po prostu pod wrażeniem, że aż tylu Rosjan tutaj przyjeżdża. Nas Polaków jest mała garsteczka.
Горстечка, немножко.
Mała garstka nas jest. Po prostu jesteśmy tutaj, nawet mogę powiedzieć, chyba niezauważalni.
To jest taki wywiad, proszę panią, dla telewizji Polonia.
Aha.
To jest dla telewizji Polonia. Niech pani powie, a jak pani się czuje wśród tych wszystkich turystów?
Ja się czuję bardzo dobrze. Czuję się po prostu jak w raju.
В раю.
W ogóle tutaj sama Turcja mnie urzekła. Urzekła mnie po prostu Turcja, ponieważ jestem pierwszy raz.
A niech pani powie, a czy innym turystom by pani radziła, żeby przyjeżdżali tutaj, bo tak mało tych turystów jest.
Bardzo, a zwłaszcza naszym Polakom będę bardzo polecała przyjazd tutaj właśnie do Turcji, ponieważ tego, co tutaj człowiek zobaczy, przeżyje, nie da się opisać. Tu trzeba po prostu przyjechać i samemu trzeba doświadczyć tego.
A niech pani powie, a z jakiego biura pani przyjechała tutaj?
Przyjechałam z biura turystycznego Itaka.
I jak pani ocenia to biuro, ich usługi?
Biuro, jeździłam już na kilka wycieczek z tego biura i było dla mnie biuro bardzo wiarygodne. I wszystko w tej chwili się potwierdza, że w dalszym ciągu, jeżeli będę się wybierała, to najprawdopodobniej z tego biura.
А правда, как вы выбирали?
Rozumiem.
Tak.
Как вы выбирали? Отель как выбирали? Мне просто моя подруга сказала, в интернете посмотрела, сказала, очень хорошие отзывы. Очень хорошие отзывы. И мы поехали. <laughs> А вы как?
Хорошие отзывы.
Да, хорошие.
W internecie?
В интернете, да.
No, искали w internecie?
Подруга искала, да.
Po drugiej stronie.
Мгм. <laughs>
I też, i taka?
Ну, нравится.
Aha.
<laughs> Людям нравится. Спасибо.
Proszę panią, a pani też sama tutaj przyjechała?
Nie, przyjechałam z synem. Syn po prostu postawił mnie przed faktem dokonanym, wykupił mi tę wycieczkę i po prostu spakowałam się z marszu. Można powiedzieć z dnia na dzień. Spakowałam się poprzedniego dnia, a rankiem już wylecieliśmy z Wrocławia.
Ale czy była pani w tym mieście, tym dużym, czy jeszcze pani nie była?
Samolotem. Jeszcze nie byłam, ponieważ na razie mi jest szkoda tutaj słoneczka, przepięknej wody, basenu, morza. Na razie chcę się po prostu nasycić tymi urokami tutaj na terenie kurortu, w którym jestem.
No, ale nie może pani narzekać na jedzenie, czy...
O nie, o nie, to już by w ogóle według mnie, kto by tutaj narzekał na jedzenie czy na obsługę, to już by po prostu grzeszył. Tu jest wszystko dopięte na ostatni guzik. Jest po prostu luksusowo. Tak.
A niech pani powie, a w sumie w stosunku do tej ceny, którą pani zapłaciła za wycieczkę, czy to jest na każdą kieszeń taka wycieczka?
No właśnie, tak. Wydaje mnie się, że cena tej wycieczki jest, jeżeli chodzi o nas, o Polaków, jest w zasięgu ludzi na średnim poziomie. Przez rok czasu według mnie każdy człowiek, który ma jakąkolwiek pracę, jest w stanie sobie, że tak powiem, nawet jeżeli go nie stać, wyłożyć gotówkę z dnia na dzień, uciułać sobie w przeciągu roku, odkładając niewielką kwotę co miesiąc na taki wyjazd. I będę wszystkim propagowała i polecała.
Класс.
Ale niech pani mi powie, sytuacja teraz taka jest polityczna, powiedziałbym, różna, w telewizji pani ogląda. Czy stosunki, które występują takie polityczne, przekładają się na rozmowy pani z panią koleżanką? Czy rozmawiacie na ten temat w ogóle, czy...
Absolutnie. Absolutnie. A już dogaduję się z Rosjanami, no nie powiem z Polakami, to normalnie bardzo dużo rozmawiam na różne tematy, absolutnie niepolityczne, ale z Rosjanami polityki w ogóle nie poruszamy. Z Rosjanami przeważnie rozmawiamy o sprawach życiowych. A ja jestem najbardziej ciekawa właśnie, jak im tam się żyje. I właśnie na takie tematy z nimi rozmawiam.
Czyli można powiedzieć, że tutaj na wczasach nawiązuje się wspaniałe takie przyjacielskie stosunki z wszystkimi wczasowiczami, turystami, bez względu na pochodzenie, bez względu na narodowość.
Oczywiście, a najważniejsze to jest to wyluzowanie, które się odczuwa na każdym kroku. Nikt na nikogo nie zwraca, kto jak ubrany, czy kto chudy, czy kto gruby, czy ma włosy, czy nie ma włosów, jaki tam kolor włosów. Absolutnie. Wszyscy tu są na luzie, przyjaźni, mili. Także no jest po prostu wspaniale.
Czyli atmosfera jest taka, że ludzie się do siebie uśmiechają, witają się.
Jest oczywiście tu widać, że ludzie się uśmiechają, czego u nas w naszym kochanym kraju brakuje. Brakuje, jak się wyjdzie na miasto, smutne, posępne miny, ludzie zamyśleni, zadumani. A tu właśnie tego, w ogóle człowiek tego nie widzi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę panią,
Pozdrawiam wszystkich Polaków.
dziękuję bardzo. To była telewizja Polonia. Proszę państwa, może pokażę ten obiekt, w którym dzisiaj jesteśmy. To jest obiekt, ośrodek niedaleko Alanii, bardzo dużego miasta, 100-tysięcznego. No i jak widać, tutaj turyści odpoczywają bez względu na narodowość, bez względu na język. Wszyscy się, tak jak pani powiedziała, uśmiechają i wszyscy są zadowoleni. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję pani również.
Un, dos, tres. So, ladies and gentlemen, tonight is don't forget the first is the mini mini cinema, 8 o'clock, and after 9 o'clock is special mini disco. And 9:30 karaoke election. Tonight is Superstar, 9:30 is Superstar. Welcome to Aska by View. So, meine Damen und Herren, wir präsentieren euch heute Abend erster wichtig, ja, unsere liebe Kinder. 8 Uhr, also 20 Uhr, unsere Mini-Cinema ist 21 Uhr Mini-Disco. Danach 21:30 Uhr hier singen wir alle zusammen. Heute ist Popstar. Aska by Viv sucht Popstar. So, da ist das wurde Вечер Первое DT 20:00 Детские Mini-Kino, Mini-Cinema und потом 21:00 Mini-Disco, 21:30 Super Show Конкурс Караоке.
James!
Любой.
Mama szef.
Ja. Tradycjonalne. Tutaj właśnie jesteśmy w miejscu, gdzie pani robi przysmaki regionalne, czyli smaży placki i w zależności od tego, kto chce, podchodzi sobie, może zapłacić, co łaska, jak to się mówi w Polsce, ale można spróbować, taki specjalny piec jest na gaz i pani tutaj te ciasto robi. Jest to podobne ciasto, jak to robimy do pizzy. A tutaj jest punkt, gdzie można zrobić sobie zdjęcie i wysłać do domu lub zdjęcie pamiątkowe.
Jesteśmy cały czas na terenie ośrodka wczasowego. Są dwa budynki hotelowe. Tu jest miejsce, gdzie można sobie wypić kawę, wypić sobie piwko oczywiście. To jest widok na morze. A tu widzimy amfiteatr. Kto ma ochotę na loda, można dostać loda.
Çek dostum çek.
Ja, telewizja, telewizja.
Telewizyon.
Tak, hello.
Hello.
Давай, иди тоже. А, вот все, что осталось, да? Давай вот два таких.
A, telewizja Polonia. Polonia. A.
Ale ma pan maszynę fajną.
Telewizja Polonia.
Telewizja.
Chciałbym z Państwem przeprowadzić wywiad. Bo wy jesteście w internet, tak?
Это что, интернет? В интернет?
To ja będę tłumaczył tutaj. Pan będzie zadawał pytania, a ja tu będę.
Dobrze, ja
Афродиты?
<laughs>
Ручки надеть.
witam Was serdecznie, moi drodzy. Jesteście tutaj na wakacjach. Powiedzcie, z jakiego kraju jesteście.
Что он сказал?
Ja jestem from Poland, z Polski, a tutaj where you from?
Сибирь, Новосибирск.
Nowosybirsk koleżanki są.
Сибирь. Сибирь.
Nowosybirsk.
Алтай, Сибирь.
No, tak, a jak się nazywają, może pan spyta?
Ałtaj. Wie ist deine Name?
Светлана.
Swietlana.
Swietlana.
Aus Sibirien.
Luba.
No to trzeba... Ale te panie rozmawiają po rosyjsku czy po niemiecku?
Po rosyjsku i po niemiecku.
O!
Deutsch ein bisschen.
Bisschen.
A что делаете w Nowosybirsku?
Живем, leben, leben.
Tak. Tak, ale was machen, arbeiten, was arbeiten?
А, arbeiten?
Arbeiten, co arbeiten?
Wir
Ja.
Co
arbeiten, ja.
Ja.
arbeiten? A co?
Wo? Wo?
Wo.
In der Schule.
What arbeiten?
In der Schule, in der
Ja.
A, Lehrerin.
Schule. A,
Lehrerin,
Du bist
Leli.
ja.
Lehrerin.
Aha.
A du bist?
Czyli pani nauczycielka.
Co robisz? Co robisz? Co ten machen?
Где ты работаешь?
Gdzie работаешь?
Gdzie robotajesz?
Gdzie работаешь?
Jako robotajesz?
Verkäuferin. Verkäuferin.
Aha, sprzedawca.
A, Verkäufer.
Verkäuferin, das im Geschäft, ja.
Aha, Geschäft, Geschäft. No a niech pan powie, a jak pan się czuje? Bo pan przyjechał tu z mamą, słyszałem.
Tak, ja tutaj pierwszy raz jestem w ogóle na takich czasach i powiem panu, że czuję się jak w raju. Nigdy nie byłem w raju, ale tutaj chyba jest tak jak tam w raju.
No a jak zaopatrzenie, jeżeli chodzi o wyżywienie, te wszystkie sprawy kulturalne, hotel, jak to pan odbiera?
Nie, tak, powiem panu, nie mogę narzekać w ogóle. Jestem bardzo zadowolony, bo no, nie mogę przejeść tego wszystkiego, co tutaj jest. Piję cały czas, piwka w dzień, a w nocy drinki.
No a czy są jakieś atrakcje tutaj oprócz tego, że tu widzę muzyka, słyszę tą muzykę?
Proszę pana, tak, są animacje, cały dzień tutaj jakieś ćwiczenia się odbywają, gra w piłkę w wodzie. Wieczorami jest karaoke, disco.
Аполлон, Аполлон.
Aha.
А, wir sind Aphrodite, Aphrodite.
Można sobie popływać tutaj nad morzem, na motorówce, na statku, bananem. No proszę pana, atrakcji jest tyle. Miasto niedaleko, zakupów można zrobić też tyle. A więc zapraszam wszystkich tutaj
A proszę pana,
do Alanii.
Darf ich mich hinsetzen?
Ja.
O, it's my neue Freund,
Freund?
friend, yeah, from Deutschland, Bremen.
Friend? Deutschland? Deutschland, o.
Yeah.
Das ist unser Freund,
A
I
Katastrophe.
wie Name, wie Vorname diese Mensch?
Markus.
Krzysztof, Markus,
Christoph.
Markus.
Markus.
Markus Katastrofa, Markus Katastrofa.
Markus.
<laughs> A dlaczego katastrofa?
Seine Name
Sometime, sometime Katastrophe, sometime.
Sometimes.
Seine Name ist Katastrophe.
Aha, warum katastrofa?
Pije dużo i później jest katastrofa.
Aha. <laughs>
<laughs>
Und dieser Mann war
From Poland.
Polen.
Yeah.
No, Markus, bitte sagen, was ist
A, Markus says, Markus nazwał mnie, moje nowe imię, my new name is,
Interview machen.
Katastrophe.
no, my
no,
No?
new name, Petrol,
Mr. Patrol. Petroleum, Mr.
Petrol.
Petroleum.
my new name, Mr.
Mr.
Petrol.
Gasoline.
Aha.
<laughs>
You say?
O, moja mamiczka przyszła teraz tutaj i mamiczka też.
A z tą panią już wywiad przeprowadziłem, to nie wiedziałem, że to jest pani mama.
А, YouTube? YouTube?
Ja, YouTube.
YouTube?
Ja.
YouTube.
Markus, wie geht's?
Markus katastrofa.
Wie geht's?
Gut, danke.
Gut, danke. Da. A wo, wann leben Sie in Deutschland?
In Bremen, Werder Bremen.
Bremen.
Becksbier.
Ach ja, ja. A was ist diese Bier ist gut? Diese Bier?
Efes?
Ja, ja.
Ist gut. Aber Whisky besser.
Whisky?
Whisky besser, lepsza jest, lepsza.
Whisky besser. Ach ja. In Deutschland alles Leute trinken Bier, ja?
Ja, viele.
Viele, ja? Ja.
You understand?
А, Джин-тоник, джин-тоник.
Rozumiesz? Rozumiesz?
Ja, Deutsch, Deutsch.
Dziewczyny, gin tonic i piwko.
Ale niech pan mi powie, czy można tu jakieś dziewczyny zapoznać?
Proszę pana, powiem panu, że no 4 teraz zapoznałem.
Aha, aha.
I take my eater, come here, okay?
Ja.
Okej.
Mhm.
I'm wait for you.
Mhm. Cztery pan zapoznał?
No tak jednego razu, czyli nie jest ciężko.
Aha. Nie jest ciężko, rozumiem.
Und wie heißen Sie?
I powiem panu, że śliczne. Dziewczyny są tutaj śliczne.
No tak, no tak, no same śliczne przyjeżdżają.
I do tego bogate.
A.
<laughs> I już się troszkę spaliłem, wie pan, a więc będziemy kończyć chyba, bo już mnie piekł, już mnie piekł.
No, dobrze, dziękuję bardzo. Ja też muszę lecieć na samolot w takim razie.
Das ist Julia.
Dziękuję Państwu bardzo. Życzę przyjemnego wypoczynku.
Do zobaczenia następnym razem.
Telewizja Polonia, Telewizja Polonia.
Do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję bardzo.
Ciao.
Do widzenia.
Bye bye.
Bye bye. Auf Wiedersehen.
Jak Państwo widzą, turyści są zadowoleni, uśmiechnięci, wypoczywają. No takie warunki.
Telewizyon. Televizyon.
Telewizja.
Okey. Polonya.
Polonia, Polonia.
Hello Polonya. Hello Polonya.
Tu specjalnie kelner podszedł, żeby się zarejestrować. Oni są bardzo mili, bardzo sympatyczni. Tu jest właśnie taka zjeżdżalnia dla dzieci. Można sobie zjechać basenem.
Мам, смотри, что сейчас я сделаю, мам! Я хочу на корабль! На, бери. А давай ты будешь. А давай
Telewizja Polonia. Здравствуйте. Jak żywosz? Как живешь?
Нормально, замечательно.
Хорошо?
Там внизу, короче говоря, вот там из отеля нашего.